Dzień dobry Państwu. Dzisiaj 31 grudnia, sylwestrowy poranek. No można powiedzieć, że dzień jak co dzień. Nic szczególnego, no ale jutro rano już będziemy w nowej rzeczywistości, starsi o rok. O ile młodzi tak nie odczuwają chyba tego upływu lat, tyle chyba dla nas, osób już w wieku dojrzałym, każdy rok więcej powoduje, że odwracamy się za siebie, patrzymy na przeszłość, wyciągamy wnioski i wiemy, że mamy coraz krótszy dystans. Taka refleksja mnie dzisiaj naszła, gdy myślałem o kampanii przedwyborczej kandydata obywatelskiego Karola Alfonsa Nowogrodzkiego. To takie jego, jego artystyczne pseudo. Mówię o Karolu Nawrockim, prezesie Instytutu Pamięci Narodowej, pisowskiej instytucji, która już dawno powinna zostać zrównana z ziemią, zaorana, na jej miejscu powinny być posadzone bławatki. No ale jest jak jest, czekamy. Czekamy cierpliwie, jak ci, którzy otrzymali od nas mandat do rządzenia, zaczną tę stajnię Augiasza sprzątać. Choć przyglądam się, jak w niekoniecznie dobrze skrojonych garniturach poruszają się urzędnicy po tej stajni Augiasza, trzymając malutkie łopatki w rękach i w białych rękawiczkach, opowiadając o prawach człowieka, praworządności, próbują tę stajnię posprzątać. A niektórzy stoją w gumiakach, w kombinezonach z łopatami w rękach i z myjkami ciśnieniowymi, przyglądają im się i rozmawiają między sobą. Jak długo oni będą jeszcze to robić? Co do pana Karola, to obejrzałem ostatnie jego wystąpienia, klipy i chciałem się z państwem dzisiaj Sylwestra tak wyborczo podzielić moimi przemyśleniami. Nie będę dzisiaj zanudzać, obiecuję, nie będzie za dużo ględzenia. Sołtys. To jest, proszę państwa, kandydat na sołtysa. Jakiejś małej wsi gdzieś na ścianie wschodniej, gdzieś świeżo i tak dalej. Sołtys.
Karol Nawrocki nadaje się na sołtysa małej wsi, gdzie jest kilkanaście domów i tam on może się prezentować jako ten, który umie boksować, robi pompki, dźwiga rzekomą pralkę, bo tam na wsiach silnych mężczyzn się bardzo ceni. Nie musi za dużo mówić, a jak mówi, to mówi ładnie i tak nikt go nie zrozumie. A że czasem robi błędy językowe, to robi. Sołtys. Sołtys Karol, bo Karol Sołtys Nawrocki, tutaj możemy się bawić dowolnie. Jego klipy wyborcze przypominają mi któreś chyba z wyborów samorządowych w Białymstoku, gdzie kandydaci, czy spod Białegostoku, gdzie kandydaci prezentowali swoje zalety. To było gdzieś na początku lat 90., to była era jeszcze kamer wideo VHS, ale te filmy potem pojawiały się w przestrzeni internetu, który powstał gdzieś tam na początku lat 2000, jeszcze wtedy YouTube'a nie było, były jakieś inne serwisy i można było zobaczyć, gdzieś sobie ludzie przesyłali te krótkie filmiki na płytach, pamiętam, takich płytach CD, czyli CD. I tam byli kandydaci, którzy byli mniej więcej na takim gdzieś marketingowo-politycznym poziomie Karola Nawrockiego. On mówi, że on tu zrobi wszystko i zaproponuje najlepsze rozwiązanie. I każdemu po jednej krowie i świeżą trawę. I wszyscy będą szczęśliwi. Razem, Polska. I opowiada te drdymały, a wiecie Państwo, co jest najbardziej rozśmieszające mnie? Że tę kandydaturę promują media tak zwanego głównego nurtu, czyli media, za którymi stoi potężny kapitał, niekoniecznie polski przecież, bo wiadomo, że grupa TVN to Amerykanie, a z kolei Onet to przecież Niemcy. W zasadzie, jak mi ostatnio poprawiono, że nie tylko pan Döpfner stoi za Axel Springer, ale wdowa po Springerze, która jest beneficjentką rzeczywistą. Tutaj panu, który mi zwrócił na to uwagę, bardzo dziękuję. Znaczy, ja nie wnikam, czy wdowa ma większe czy mniejsze udziały i czy Döpfner, czy też co ma wspólnego z wdową po Springerze. To nie jest moja sprawa.
To jest sprawa tych państwa. Co nie zmienia faktu, że Deffner narzuca swoją wolę redakcjom, tytułom, których jest właścicielem, od Politico przez Welt am Sonntag i Newsweeka, także w Polsce. To czasem co czytamy właśnie na portalu Onet, to wzbudza mój uśmiech politowania. No i teraz, proszę Państwa, Karol Nawrocki, kandydat na sołtysa, jest promowany. Kto na niego odda głos? No, mieszkańcy wsi, którzy chcieliby mieć takiego sołtysa. Ale my nie wybieramy sołtysa, tylko chcemy mieć prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Patrzymy z perspektywy czasu i widzimy te demokratyczne wybory. Aleksander Kwaśniewski czy Lech Wałęsa, można powiedzieć, dwie skrajne postacie, ale każda coś wniosła w przestrzeń publiczną. Śmiano się z Lecha Wałęsy, bo nieokrzesany, bo elektryk, bo niewykształcony, ale bez wątpienia patriota. Aleksander Kwaśniewski, no z tym wykształceniem to zostawmy to, to nie jest aż takie istotne. Ale wniósł taki międzynarodowy powiew. Lech Wałęsa poza swoim wystąpieniem w Stanach Zjednoczonych, tym słynnym We the People, my naród, to raczej niezbyt sobie radził na arenie międzynarodowej. No, był legendą, był żywą legendą, więc traktowano go jako tego, który rozpoczął obalanie komunizmu w Europie Wschodniej, co jest zresztą prawdą. No ale tu teraz mamy Nawrockiego, który też chce zapisać się w historii. Raczej się nie zapisze. Myślę, że jego czas jest dosyć mocno ograniczony, ale tak musimy do tego podchodzić, że to jest sołtys. Sołtys, który chce wygrać z prezydentem Warszawy, który chce zostać prezydentem Polski. Przejrzałem wczoraj, mieli Państwo, większość klipów, tych spotów wyborczych Rafała Trzaskowskiego sprzed 4 lat, z wyboru 2020 roku. No jak wiecie, ja popierałem kandydaturę Radosława Sikorskiego. Zresztą, trudno, żebym teraz nagle zmieniał opcję. Zawsze będę popierać Radosława Sikorskiego, ale dlaczego mam nie popierać Rafała Trzaskowskiego? Przejrzałem te jego klipy, spoty wyborcze i porównałem je z klipami wyborczymi, tymi przedwyborczymi Nawrockiego. Te jego biegania, pompki, pralki, lodówki, czy co on tam dźwigał. Wiecie co Państwo, nie ma porównania. To jest porównanie malucha do Ferrari. Gdzie Ferrari to Trzaskowski.
To jest zupełnie normalna para. Tak przyglądałem się, był klip, w którym on występuje z małżonką, opowiadają o tym, gdzie ona opowiada o tym, jak to jej obecny mąż smalił do niej cholewki. Obydwoje się z tego śmieją. To bardzo często jest taka sytuacja, kiedy w miłym towarzystwie małżonkowie przypominają sobie czasy, kiedy byli jeszcze narzeczeństwem, czy tam chodzili ze sobą. I każdy twierdzi, że to ty chciałeś. Ja? To ty za mną oczami wodziłaś. Co? Po co ty mi byłbyś potrzebny? I tam jest taka sytuacja, kiedy w zasadzie Trzaskowski powiedział, że zrozumiał, że to będzie jego żona, kiedy stał przed ołtarzem. Strasznie to oburzyło małżonkę pana Trzaskowskiego. Mówi, dopiero? Mówi, no, wcześniej to nie chciałeś. I ten dialog, ja przysłuchiwałem się temu dialogowi, on był prawdziwy, on nie był wymuszony. Bo takie rozmowy bardzo często się prowadzi. Pamiętam, jak moi rodzice bardzo się z tego śmiali, kto kogo pierwszy poderwał. Lata 60., zupełnie inne czasy, ale pamiętam, że zawsze się z tego śmiali, jak to było na tym początku, kto kogo pierwszy zaprosił. To taka, powiedzmy, powiem Państwu taką anegdotę. W latach 60. była modna fryzura a la Marina Vlady. No, kobiety nosiły takie proste, długie włosy. Moja mama miała kręcone włosy. Nie było wtedy takich prostownic, jakie są dzisiaj, więc prasowała żelazkiem swoje włosy, żeby były proste. Umówiła się z moim ojcem w takiej kultowej kawiarni Złoty Ul w Sopocie. On już tam był oczywiście wcześniej, przygotowany, czekał na swoją nową miłość. A moja mama, która mieszkała w Sopocie, wyszła z domu z tymi prostymi włosami wyprasowanymi i zaczęło mżyć. I po paru minutach zorientowała się, że te włosy już nie są proste. Kiedy spojrzała w witrynę sklepową, zobaczyła, że na głowie ma babkę wielkanocną. Rozpłakała się, wróciła do domu. Miała wtedy 18 lat. Wróciła do domu spłakana. A mój ojciec siedział dalej w tym Złotym Ulu i czekał. Wtedy nie było komórek, nie można było wysłać SMS-a. Po prostu nie poszła na tę randkę. Tak to z kobietami było. Oczywiście mój ojciec wybaczył, zrozumiał. Faktycznie musiała wyglądać dosyć zabawnie. A wracając do meritum, kochani Państwo, taką odpłynąłem trochę na dzisiaj Sylwester. Pozwólcie. Znaczy nie wiadomo jeszcze co z live'em, z tego co widzę, chyba dzisiaj się wieczorem o 20 zobaczymy na live'ie, bo większość głosuje za. Nawrocki to sołtys i taką też narrację ja przyjmuję, tak też będę jego kandydaturę traktować. Nadaję mu z przyjemnością tę taką ksywkę sołtysa, który chce zostać prezydentem.
Taki, można powiedzieć, silny chłop, sołtys, chce zostać sołtysem, chce na plecach byka nosić i tak dalej, i tak dalej. Przez wiele lat żyjąc na wsi miałem okazję przyglądać się takim mężczyznom, którzy uchodzili za dobre partie, tak? Byli przystojni, silni gospodarze i taki Nawrocki, choć intelektualnie na bardzo niskim poziomie, ta jego prezesura IPN-u to jest jakiś żart, no ale on chce być, ale on jest doktorem. Wiecie, takim doktorem jak Duda. W dzisiejszych czasach strasznie się doktoraty zdewaluowały. Sołtys, Karol Sołtys Nawrocki, kandydat na sołtysa. I tego się będę trzymać. Oczywiście wspieramy Rafała Trzaskowskiego, gdy rozpocznie swoją kampanię. Liczę na to, że wyciągnie wnioski pan Rafał Trzaskowski, jego sztab wyborczy i jednak powtórzą ten sukces 2020 roku, szczególnie jeżeli chodzi o spoty wyborcze, bo one były naprawdę dobre i jak obejrzałem wszystkie, muszę powiedzieć, że należy je powtórzyć, ulepszyć. Ulepszyć, a apeluję do znanych aktorów, żeby się pro bono zainteresowali tym i w tychże spotach wystąpili, zagrali swoje najlepsze role, bo grają też dla siebie. Przecież są Polakami. Grają o przyszłość swoją, swoich rodzin, swoich najbliższych. Przecież nie żyją na Księżycu, tylko w Polsce. I chyba nie chcielibyśmy, żeby prezydentem Polski został kandydat na sołtysa. Panie Państwo, widzimy się o 14:00 w materiale popołudniowym, a dzisiaj o 20:00 no, wiele wskazuje na to, że chyba będzie live. Jak ma być, to będzie. Ja spoglądam teraz, tak jak nagrywam z rana, zaraz zobaczymy, bo jak wygląda w tej chwili sytuacja na froncie, na zachodzie bez zmian. I tu, proszę Państwa, mamy 929 głosów oddanych w tej sondzie, czyli całkiem sporo. 61% jest za live'em, 39% przeciwko. No, wniosek nasuwa się sam. I tak nie planowałem sylwestrowego balu, więc dlaczego miałbym nie poświęcić chociażby tej godziny, żeby się z Państwem zobaczyć? Bo wiem, że część z Państwa też nigdzie się nie wybiera, będzie spędzała ten czas w domu, więc możemy go po prostu spędzić wspólnie. Dlaczegoż by nie? Do zobaczenia.